Cześć, Tomek z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj jestem na tym samym kąpielisku, co e, kilka odcinków temu. Pan w czasie morsowania zgubił tutaj obrączkę. Wtedy nie udało mi się jej znaleźć. E, dzisiaj wszystkie inne kąpieliska w Szczecinie są zalane, bo jest cofka na Bałtyku. E, Odra wylała, jest stan alarmowy, więc postanowiłem przyjechać tutaj, spróbować jeszcze raz, mimo że państwo, którzy tą obrączkę zgubili, odpuścili temat. Ja spróbuję jeszcze raz, zobaczymy jak będzie. Nie byłem tutaj jeszcze z Equinoxem, także zawsze to będzie nowe doświadczenie, nowe kąpielisko, które przeszukam. Ustawienia, jakie będę dzisiaj używał, to Park dwa, czułość tam osiemnaście dziewiętnaście, bez żadnych tam udziwnień, praktycznie ustawienia fabryczne. Spójrzcie, pierwszą rzeczą, którą znalazłem chyba dzisiaj, to jest tutaj na magnesie przyczepione te nowe pięć groszy żelazne, które ma rdzeń żelazny. Świeżutka zguba. Mam tutaj głęboki sygnał szesnaście, siedemnaście. Powiem wam, że ta skala Minelaba, taka mała, bo ona jest dosyć krótka tam, to dla większości jest problemem, ale to jest chyba kwestia przyzwyczajenia. Wydaje mi się, że e, dzięki temu te sygnały powinny być stabilniejsze i taki był chyba zamysł całego tego pomysłu tak niskiej i jakby krótkiej skali, żeby się nie, nie przekazywać aż tyle informacji o przedmiocie i e, żeby po prostu te sygnały były bardziej powtarzalne. Tym sygnałem były dwa grosze. I z głębokiego dołka dziesięć groszy. Powiem wam, że do tej pory wszystkie sygnały, które wykopałem, to były sygnałami jakby na głębokość. Nie były sygnałami małymi, tylko, tylko i wyłącznie na głębokość, jak do tej chwili, do tego momentu. Zobaczymy, jak będzie później, bo ja wciąż się tego detektora uczę i testuję go. Mnie to bardzo interesuje. Właśnie jaki profil tych znajdek będzie, czy one będą małe, czy będą głęboko zalegały. Wszystko to mówi o, o tym, w czym ten detektor jest lepszy od tego poprzedniego. Zobaczcie, przed chwilą coś mi zahaczyło o cewkę, wyciągam, a tutaj jest po prostu jakaś koszulka. Ciekawe, czy mors zgubił, czy co to ma być. Porwana.
Trzeba będzie wywalić, jak będę wychodził. Na razie to zaniosę na brzeg. Po co to ma leżeć, nie? Ale to świeże, bo teraz musiało być zimą zgubione, czy tam wyrzucone, rozerwane. Wiecie, jaką ja mam w głowie historię? Wchodzi sobie jakiś mors w koszulce, śmieją się z niego inne morsy, jest leszczyk, bo wszedł w koszulce, a on po prostu niczym Conan barbarzyńca rozrywa ją. Spójrzcie, co, co znalazłem. No, prawie, żem, prawie wziąłem i wyrzuciłem to do wody, bo nie zauważyłem tego. Kopnąłem sygnalik, a tutaj jest po prostu zahaczony na boku ścianki kolczyk. Bił dosyć wysoko, podejrzewam, że będzie to srebro. I jest jeszcze taki w miarę świeży. Troszeczkę się boję go upuścić, wiecie? Chyba srebro, coś tam, jakaś próbka jest mała. Taki o, widzicie, kwiatuszek kolorowy, w środku kamyczek. Cewką tutaj wyczułem kolejne znalezisko. Butelka w wodzie. Zaczął padać też... Oj. Zaczął padać ostry grad. Zobaczcie, co się dzieje. Po prostu wali, aż mi głowa boli. Spójrzcie, co właśnie wykopałem. Pierścionek. Wiecie, co to jest? To wygląda mi na ten pierścionek, co zmienia kolory, jak się go zakłada na rękę, na palec. To jest jakaś miedź, a tutaj jest jakiś plastik, czy coś w tym stylu. Spójrzcie, co znalazłem tym razem. Wygląda jak pendrive. Tak, chyba jest pendrive. Z uchwytem na, na linkę jakąś. Ciekawe, czy takiego pendrive'a się da uruchomić. Chyba już nie. Wiem, że kartę microSD to się da, ale pendrive'a? Spróbuję w domu.
Słuchajcie, ja na dzisiaj już się poddaję. Nie udało mi się znaleźć tej obrączki. Przeszukałem piasek, przeszukałem wodę, ale to po całości już kąpieliska. No, wydaje mi się, że tej obrączki nie ma tam. Musiała upaść gdzieś, ktoś ją znalazł. No, czasami tak bywa, ale nie dawało mi to spokoju, musiałem jeszcze raz spróbować. Co znalazłem? Już pokazuję wam.
Znalazłem e, około dwudziestu monet. Tutaj jest może dwa złote góra. Jak e, na to kąpielisko, to jest i tak dobra liczba, jeżeli chodzi o sztuki, nie? Pendrive. Jestem ciekaw, czy on będzie działał. E, mini karty S D i te karty S D są wodoodporne i działają, ale pendrive'a nigdy jeszcze nie znalazłem w wodzie. Także sam jestem ciekaw, co na nim będzie i czy, czy uda się to odczytać. Ten mały kolczyk, yy, wydaje mi się, że jest srebrny. Ma jakąś puncę, ale no nie potrafię jej odczytać, tutaj jest za mała. Ten pierścionek to jest, wydaje mi się, jest bardzo lekki, ale po kolorze sądząc powinien być zrobiony z miedzi lub mosiądzu. Yy, wiem, że z ang- języka angielskiego te pierścionki nazywają się mood rings, czyli yy, pierścionki nastroju. I yy, jeżeli dobrze się orientuję, to one powinny zmieniać kolor. Ale na jakiej zasadzie to nie jestem pewien, czy to jakaś jest reakcja chemiczna, czy to reagują na słońce. Nie wiem. Wiem, że e, znajdowałem je wcześniej. I jakaś tam śrubka. No nie ma dzisiaj tego za wiele. Ale nie byłem tutaj w tym celu, żeby szukać czegoś innego. Szukałem tej obrączki. Wiem, że już tej obrączki na pewno tutaj nie ma. Daję sobie z tym spokój, bo no ja tu spędziłem dwanaście godzin łącznie razem, około dwunastu godzin szukając ją teraz i tym poprzednim razem. No to nie jest krótko. Niestety się nie udało, ale temat odpuszczam na chwilę obecną. No może... Pendrive, który znalazłem w wodzie, działa. Były na nim e, różne zdjęcia, skany dokumentów, dzięki którym znalazłem numer do potencjalnej właścicielki i w tej chwili właśnie będziemy dzwonić. Zobaczymy, czy to jest jej zguba.
Proszę?
Dzień dobry, moje nazwisko Tomasz. Czy ja rozmawiam z panią Marleną?
Dzień dobry, tak?
Proszę panią, wydaje mi się, że znalazłem pendrive, który należy do pani. Czy to jest możliwe?
O proszę.
Taki czerwony pendrive z jednej strony, z drugiej strony srebrny, taki metalowy.
Powiem panu, że jest to możliwe, równy rok temu został zgubiony.
To bardzo długo. Wie pani, a gdzie, wie pani, gdzie go pani zgubiła?
Mąż go zgubił na Głębokim.
Zgadza się, ja go znalazłem w, w wodzie, właśnie w Szczecinie na Jeziorze Głębokim. I akurat się składa tak, że trzy tygodnie temu pan w czasie morsowania zgubił tam obrączkę.
Mhm.
Ja szukałem tej obrączki właśnie wykrywaczem metalu w tej wodzie. No i znalazłem przypadkiem pani ten pendrive.
Mhm.
I on działa i stąd mam właśnie do pani numer, bo tutaj są pani dokumenty, jakieś tam zdjęcia.
No ja bym chciał pani go oddać.
Tak, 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 bo... Mhm. Ale super, a gdzie mogę się z panem umówić?
No ja mogę pani nawet go wysłać pocztą, żeby tak nie, nie było kłopotu za dużego.
No to pan wszystko wie, bo jak tam były moje dokumenty, to pan wszystko o mnie wie.
Tak.
<laughs>
No, musiałem przejrzeć, żeby znaleźć właściciela, rozumie pan?
Ale niemożliwe, wie pan co, w życiu bym się nie spodziewała, że to jest możliwe, żeby się w wodzie coś znalazło.
No i po takim długim czasie jeszcze działa, prawda?
Mhm. Naprawdę, no to super by było. Tylko ja bym chciała też panu jakoś się odwdzięczyć może kawę czy co.
Nie, nie trzeba w żaden sposób się odwdzięczać mi. To chy-,
No super, bardzo proszę. No, no to ja bardzo bym prosiła, jeżeli jest taka możliwość.
no to ja to chyba jeszcze dzisiaj bym pani wysłał e, listem poleconym. Możemy się tak umówić?
Dobrze, jedny super, ale mówię, chciałabym panu jakąś kawę kupić czy coś, no podziękowanie się należy.
Nie trzeba, naprawdę to nie jest jakaś duża wartość, więc no, nie widzę tutaj żadnej potrzeby takiej, naprawdę.
No to cieszę się bardzo. No to super, to w takim razie czekam na kopertę. Dobrze, no to super, ale mi pan tutaj niespodziankę sprawił teraz, no. To cieszę się bardzo, że się znalazł.
Ja również.
To dziękuję panu bardzo za telefon i dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Do widzenia.
Jak widzicie, pani się ucieszyła, yy, dokładnie wiedziała, gdzie to było zgubione, mąż zgubił. No, dzisiaj wysyłam, jutro powinno u niej być, po weekendzie może, o.